16 minut po 11. Teraz porozmawiamy o tym, proszę Państwa, no właśnie, co się dzieje, kiedy muzeum wybiera się na zakupy, jak takie zakupy wyglądają. Jest z nami Adam Pacholak, kurator, właściwie członek zespołu kuratorskiego w Muzeum Sztuki Współczesnej należącym do Muzeum Narodowego we Wrocławiu. Waszą taką główną siedzibą jest, ustalmy to na początku, pawilon Czterech Kopuł, prawda?
Tak.
Przepiękna przestrzeń przy hali Stulecia we Wrocławiu.
Tak. Całkowicie biała w środku. <laughs>
No to najlepiej chyba dla muzeum. Ale trzeba było taką białą przestrzeń swego czasu czymś zapełnić, czymś, czyli sztuką, czyli kolekcją, która... No, czy macie właśnie jakiś taki miernik tego, po jakim czasie ona się dezaktualizuje? Czy w ogóle można tak o sztuce powiedzieć? Czy to po prostu się naturalnie dzieje, że któraś praca okazuje się już być może zakorzeniona w pewnym czasie, staje się pracą historyczną, w związku z tym może należałoby poszukać czegoś nowszego. Aż się boję to mówić, bo nie wiem, czy należy tak do sztuki podchodzić, czy wolno tak do sztuki podchodzić.
Znaczy my jesteśmy też muzeum, które pokazuje historię sztuki, więc jeśli dzieło się staje historyczne, to czasami i tym lepiej dla nas. Natomiast jeśli chodzi o takie nowe dzieła, no to to jest też bardzo ciekawa kwestia, jeśli chodzi o takie najnowsze technologie, korzystające ze sztucznej inteligencji. Też takie dzieła właśnie nabywamy i pokazujemy i czasami po 3 latach one już się troszeczkę dezaktualizują, ale to może dzięki temu też jest, w sumie są te dzieła ciekawsze, że ta najnowsza technologia już tak szybko w zasadzie się starzeje i też dzięki temu, co to mówi o tym naszym rozwoju.
No i też o tym, jak szybko świat sztuki korzysta z dorobków technologii, prawda? Czasami nawet, no właśnie, bo też są takie momenty pewnego wizjonerstwa właśnie płynącego ze świata sztuki i te światy się wręcz przenikają.
Tak, no na wystawie pokazujemy między innymi pracę Andrzeja Wasilewskiego, który no, tworzy takie wizerunki ludzi, którzy wyglądają jak prawdziwi, ale nie są, po prostu są wygenerowani na podstawie selfie internetowych, albo Janka Simona, taka praca, którą nabyliśmy właśnie w tamtym roku, która z kolei zbiera różne i figurki z jakichś takich kultur rdzennych i czasami takich popkultur jak na przykład Transformersi i wyciąga z jakąś taką średnią, po czym drukuje to metodą druku 3D i mamy jakby zupełnie nową rzeźbę.
Mhm.
Bardzo dużo mamy takich właśnie też artystów, którzy korzystają z tych najnowszych technologii. No i czasami jest to miejscami właśnie przerażające, jak właśnie w tej pracy Wasilewskiego, gdzie ci ludzie wyglądają jak prawdziwi, ale czasami widać, że w niektórych miejscach na przykład się ruszają tam, gdzie nie powinni i to wtedy chyba jeszcze nas jeszcze bardziej niepokoi w tym momencie.
Mhm. No dobrze, to przejdźmy w takim razie do samej kolekcji, którą pokazujecie. Można już od połowy grudnia ją oglądać, ale jeszcze do marca, do początku marca dokładnie.
Bo to jest taka idea w ogóle, idea budowania kolekcji sztuki współczesnej. To są jeszcze lata 60., idea dyrektora Muzeum Narodowego ówczesnego Mariusza Hermansdorfera, budowania takiej kolekcji, no bo to były czasy też gwałtownego jej rozwoju, oczywiście nie początków, ale rozwoju gwałtownego i takiego wybuchu też również we Wrocławiu ważnej, prężnej sceny awangardowej. No i właśnie w myśl tej rozpoczętej wtedy, można powiedzieć, polityki czy modelu działania uzupełniacie tę kolekcję. Zatem co zobaczymy na tej wystawie? To są, można powiedzieć, takie najnowsze zakupy muzeum. I jak to wygląda, jak muzeum wybiera się na zakupy? Byśmy mogli tak to zobrazować trochę.
Tak, z torebką wielką <laughs> jedziemy do galerii.
No chyba tak, po prostu tak.
<laughs>
Albo ciężarówką przynajmniej.
Tak. Ciężarówki do niektórych dzieł na pewno się przydadzą. Wygląda to tak, że jesteśmy jako Muzeum Współczesne podzieleni na różne działy, właśnie fotografii, ceramiki, szkła, malarstwa, rzeźby i tak dalej. I co roku po prostu proponujemy, no można powiedzieć, w takim trochę okrągłym stole nasze propozycje, które są zgodne ze strategią jakby rozszerzania naszej kolekcji, gdzie mamy takie trzy główne osie. To jest właśnie taka oś artystów najnowszych, działających po 89. Tutaj są właśnie takie bardzo często najnowsze dzieła nad sprzed paru lat. Mamy też oś wrocławską, skupioną bardziej na tym naszym lokalnym środowisku. I mamy oś takiego uzupełniania historii takich klasyków na awangardy, czy właśnie modernizmu. To są takie duże nazwiska XX wieku, artystów już często nieżyjących, którymi próbujemy jeszcze jakoś uzupełnić te zbiory, które już mamy. Tak się zbieramy głównie, jeśli właśnie startujemy do ministerialnych wniosków. To jest jedna z takich naszych głównych ścieżek właśnie nabywania dzieł. Druga to są zakupy własne muzeum, a trzecia to są dary od różnych fundacji czy artystów bezpośrednio. I jakby też te wszystkie trzy ścieżki są wyjaśnione i zaznaczone też na tej wystawie, bo zależało nam właśnie, żeby pokazać trochę, jak to wygląda wszystko od kulis, jakby pokazać te nabytki z perspektywy naszej pracy nad nim.
Ale aukcje też się zdarzają, że bierzecie w nich udział?
Czasami.
Czyli to takie podbijanie propozycji, to ten piękny filmowy moment również, tak?
A to rzadko, raczej z takich stricte rynkowych mechanizmów <laughs> nie korzystamy. Bardzo często jakby my też piszemy do artystów albo galerii, raczej preferujemy bezpośredni kontakt z artystami, no albo oni sami do nas też piszą.
Że chcemy być wystawiani w muzeum w pawilonie Czterech Kopuł. Prestiżowe miejsce, piękne miejsce. Proszę powiedzieć jeszcze, bo tak mnie właśnie teraz zaciekawiło, jak wyglądają magazyny muzealne? I to jest oczywiście pytanie do każdego muzeum mogłoby być zadane, więc można je uniwersalnie zupełnie potraktować. Nie tylko Wrocław jest tutaj adresatem, ale każde inne muzeum. Czy w związku z tym, że prace, część ich przynajmniej, no, po jakimś czasie oceniamy, że w jakimś sensie albo się dezaktualizują, albo są tak przynależne do tego konkretnego momentu, że po prostu dobrze je zostawić, może kiedyś znowu do nich wrócimy, znowu je pokażemy, ale teraz dobrze by było, żeby zrobiły miejsce innym wypowiedziom artystycznym. Czy magazyny to jest to miejsce w muzeum, które się poszerza stale?
<laughs> No chyba jak każdy muzealnik <laughs> w tym kraju powiem, że zawsze mam
Gdzie wy to trzymacie po prostu? To jest proste pytanie.
a w tajnych miejscach, w różnych, tak naprawdę w różnych.
Mhm.
W różnych w naszych oddziałach mamy magazyny również różnego rodzaju. Oczywiście każda jakby dziedzina ma swój własny magazyn. To nie jest tak, że fotografia na przykład jest trzymana z rzeźbą, to są inne warunki konserwatorskie oczywiście. No też dzieła trzymamy w magazynach przede wszystkim ze względów konserwatorskich dla ich bezpieczeństwa. Może nie dajemy ich tam dlatego, że się jakoś dezaktualizują, ale dlatego, że po prostu brak tam <laughs> przestrzeni wystawienniczej. Musielibyśmy mieć pawilon, nie wiem, 100 kopuł, żeby wszystkie nasze <laughs> nabytki.
Mhm. A tu konserwator zabytków by nie pozwolił, bo mają być 4 kopuły i ani jednej więcej.
Oczywiście. Tak, no musielibyśmy zaanektować, nie wiem, halę stulecia albo jakieś dwie.
No dlatego, proszę Państwa, za każdym razem, kiedy jakieś muzeum, niezależnie od tego w sumie już, czy sztuki współczesnej, czy nawet galeria sztuki dawnej otwiera na chwilę swój magazyn, albo choćby przedstawicielowi mediów tych wizualnych bardziej pokazuje go, to warto razem z tym przedstawicielem się zakraść, choćby jako odbiorca treści, którą gdzieś opublikuje, bo to są często bardzo ciekawe rzeczy, a nawet bywa, że w ramach takich wielkich placówek dochodzi w magazynach później do jakichś odkryć, więc dawno tego nie widzieliśmy, a teraz proszę bardzo, okazało się, że w magazynie natrafiliśmy nagle na jakąś pracę, o której myśleliśmy, że już jej nie mamy w swoich zbiorach.
<laughs>
Tak też bywało.
Tak, no, przy tej wystawie udało nam się powyciągać takie nasze pierwsze nabytki, które się okazały jeszcze z lat 50. czy 60. To były jeszcze prace czasami zahaczające o socrealizm, czy właśnie o pracę właśnie środowiska wrocławskiego. Tak. <laughs>
No i tak, no i udało się takie rzeczy odzyskać. Pięknie. W takim razie, proszę Państwa, wystawa Kolekcja Otwarta, tak ona się nazywa. Można ją oglądać w pawilonie Czterech Kopuł. To jest część Muzeum Narodowego we Wrocławiu pokazująca zbiory sztuki współczesnej, no ale ta sztuka współczesna rozumiana jako coś, co właściwie od wielu, wielu dziesiątek lat już mamy, no to też już jest pokaźne i można właściwie stworzyć osobną historię sztuki współczesnej przecież, bo to jest pojęcie nie oznaczające tylko tego, co w tej chwili, ale mówię rzeczy oczywiste. Warto jednak to, myślę, przy każdej takiej okazji powiedzieć. Muzeum Narodowe we Wrocławiu, Adam Pacholak, zespół kuratorski, ale też specjalnie zajmujący się działem fotografii. To jeszcze na koniec zapytam, czy coś z działu fotografii tej kolekcji także znajdziemy?
O tak, intermediów, filmy takiego duetu artystycznego Karskiej Event, zdjęcia Nikola Grospiera, no właśnie pracę Andrzeja Wasilewskiego dotyczące sztucznej inteligencji, Ewa Zarzycka, a też performerka związana silnie z Wrocławiem. Tak, jeśli chodzi o nabytki z działu fotografii, to udaje nam się pozyskiwać, myślę, całkiem ciekawe dzieła i uzupełniać też wcześniejsze braki.
Adam Pacholak, bardzo dziękujemy za rozmowę i polecamy Państwa uwadze Muzeum Narodowe we Wrocławiu, Pawilon Czterech Kopuł.